Proszę Państwa, minęła godzina 9, a więc proszę już o zajmowanie miejsc. Prosimy o wyciszenie się.
Raz, raz.
Bardzo proszę, po raz ostatni o zajęcie miejsc. Wyciszamy się. Przygotowujemy się już do uroczystego rozpoczęcia nowego roku szkolnego 2023-2024. Uczniowie, wyciszamy się. Proszę wszystkich o powstanie. Szkoła baczności. Poczet sztandarowy, sztandar Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Lubawie wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij. Proszę usiąść. Raz jeszcze witam serdecznie na uroczystym otwarciu, rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Przede wszystkim Was, kochani uczniowie, brawa, Waszych nauczycieli i rodziców.
Tę uroczystość zaszczycili również goście w osobach: pan burmistrz miasta, pan Maciej Radke, pan Jan Sarnowski, przewodniczący Rady Miasta, pan Sławomir Jamroży, zastępca burmistrza miasta Lubawa, radni miasta, pani Anna Tańska, pan Jerzy Brodowski, pan Marek Mazurowski, pan Dariusz Kawka, pan Janusz Sobiechowski, pan Grzegorz Rolka. Witam także podkomisarza, pana Romana Gancarza, komendanta Komisariatu Policji w Lubawie, pana Bolesława Zawadzkiego, prezesa PWiK w Lubawie, panią Anitę Grubalską-Brodatkę, dyrektora Przedszkola Miejskiego w Lubawie, panią Lucynę Janus, dyrektora Żłobka Miejskiego w Lubawie, pełniącą obowiązki dyrektora Żłobka Miejskiego w Lubawie panią Krystynę Treder, panią Iwonę Zielińską, kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubawie, panią Dorotę Kowalską, kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy w Lubawie, panią Lidię Pankiewicz, kierownika Warsztatu Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu na Rzecz Ośrodka Aktywności w Lubawie i pana Jacka Różańskiego, dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubawie, jak również lubawskie media. Proszę zaproszonych gości o zabranie głosu.
Szanowni rodzice, nauczyciele, ale przede wszystkim wy, drodzy uczniowie. Chciałbym Was powitać na rozpoczęciu nowego roku szkolnego, a w szczególności chciałbym powitać klasy pierwsze, które siedzą po mojej lewej i po mojej prawej stronie. Jest to dla nich na pewno bardzo duże przeżycie, więc może przywitajmy ich brawami.
Drodzy uczniowie, doszły mnie słuchy, że chcielibyście, żeby było krótko, żebyście mogli jeszcze skorzystać z ostatniego dnia wakacji i tak faktycznie będzie. Uczniowie, za chwilę usłyszycie pierwszy dzwonek i będzie to oznaczało, że rok szkolny 2023-2024 rozpoczyna się na dobre. Dla części z Was, a mam na myśli tu uczniów klas 1-4, a tak naprawdę klas 0-4, będzie to rok pełen nowości. Już jutro rozpoczniecie naukę w budynku przy ulicy Rzepikowskiego. Ten obiekt, który ma już dzisiaj blisko 50 lat, doczekał się generalnego remontu. Nie będę teraz mówił, co udało nam się zrobić przez te 12 miesięcy, bo zobaczycie to jutro na własne oczy, ale skwituję to jednym krótkim zdaniem. W naszej szkole bardzo trudno znaleźć miejsce, które nie zostało poddane remontowi. Obiekt zmienił się nie do poznania i jest to placówka na miarę XXI wieku. Uczniowie, w swojej pracy kierujemy się tym, aby mieszkańcy w Lubawie czuli się jak w domu. Zależy nam na tym, abyście również w swojej szkole czuli się jak w domu. W związku z tym mam do Was w tym momencie ogromną prośbę. Chciałbym, abyście uszanowali tę szkołę, dbali o nią tak samo jak o swój rodzinny dom. Remont tej szkoły kosztował bardzo dużo pracy osób, które codziennie przez ostatnie 12 miesięcy meldowały się na budowie, osób, które nadzorowały tą inwestycję, czy później rozliczały, ale również waszych nauczycieli i pracowników obsługi, którzy w ostatnim momencie, na ostatniej prostej bardzo mocno nam pomogli, tak abyśmy mogli we wrześniu oddać szkołę do użytku. Za co wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Uczniowie, z okazji zbliżającego się nowego roku szkolnego życzę Wam wszystkim pasji w poznawaniu tego świata, jak najlepszych wyników w nauce i pamiętajcie, że uczycie się tylko dla siebie, nie uczycie się dla ocen, nie uczycie się dla własnych rodziców, a wiedza zdobyta dzisiaj na pewno zaprocentuje w przyszłości. Jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze. I na koniec, nie martwcie się, już za 10 miesięcy kolejne wakacje. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Szczególnie ciepło chciałbym powitać uczniów i rodziców, którzy po raz pierwszy przyprowadzili swoje pociechy na rozpoczęcie tego roku szkolnego. Jak już zaznaczył pan burmistrz, burmistrz i samorząd chcieli wam stworzyć jak najlepsze warunki, bo staruszka przy ulicy Rzepnikowskiego wymagała już tego remontu. Jutro zobaczycie, jak pan burmistrz mówił. Ja tak trochę zwiedzałem, ale tam jeszcze było dużo, dużo do zrobienia, a to było 2 dni temu, kiedy z panem dyrektorem obszedłem szkołę. No i zrobiła ona na mnie kolosalne wrażenie, a szczególnie toalety. Naprawdę, że zawsze mój wychowawca mówił, jak chcesz wiedzieć, jaki jest porządek w rodzinie, to idź do łazienki. Są wzorcowe naprawdę, zobaczycie. Klasy trudno odróżnić jedną od drugiej, ponieważ może ja za dużo zdradzam, są wymalowane w jednej tonacji. Kochani, nie tak dawno z panem burmistrzem żeśmy wręczali nagrody. Te nagrody były wybrane przez uczniów. Musicie zdawać sobie sprawę z tego, że nie uczymy się nawet dla tych nagród. Wakacje szybko minęły nam. Musimy znaleźć w sobie siłę, aby spotkać się z kolegami. Patrzcie, oni już mają tutaj kupę znajomości, cały czas gaworzą. Ale taka jest natura dziecka i nie ma się co dziwić. Nauczycielom wytrwałości. Może w końcu wasz zawód, nasz zawód zostanie doceniony, czego wam bardzo, bardzo, bardzo życzę. Uczniom, rodzicom wiele zadowolenia i kochani uczniowie, nauka niech będzie dla was przyjemnością. Zobaczycie te 10 miesięcy, patrzcie, już dzisiaj jest 4 czerwiec. Niedługo przerwa świąteczna, jedna, druga i w czerwcu spotkamy się znowu na wręczaniu nagród, świadectw z paskiem. Przyjemnej nauki, dużo satysfakcji dla rodziców, żeby te pociechy, kiedy wracają całe i zdrowe ze szkoły, były powodem, że się uśmiechacie. Wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym roku 23-24.
Czy ktoś z gości zechciałby jeszcze zabrać głos? Zapraszam o zabranie głosu dyrektora szkoły, pana Mirosława Kowalczyka.
No właśnie.
Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie uczniów uśmiechniętych po wakacjach. Mam nadzieję, że wszyscy z Was gotowi jesteście do pracy, bo zaczynamy pracować już od jutra. Powtórzę się oczywiście, ale muszę to zrobić. Witam szczególnie uczniów klas pierwszych. Jesteście dla nas ważni w tym początkowych dniach roku szkolnego, tak zresztą jak wszyscy uczniowie, ale szczególnie na Was będziemy zwracać uwagę, ponieważ chcemy zapewnić Wam jak najlepsze warunki do tego, żebyście się czuli dobrze w naszych obiektach. Szczególnie witam oczywiście rodziców, tych rodziców, którzy jeszcze u nas nigdy edukacji nie rozpoczęli ze swoim dzieckiem. Bo niektórzy z Państwa są u nas, funkcjonują albo kiedyś przeszli tą naszą drogę i ponownie do niej wrócili. Dziękuję, że jesteście. Miło mi oczywiście widzieć wszystkich gości. Mam nadzieję, że będziecie nas wspierać tak długo, jak tylko będzie to możliwe, w różnych formach. O tym, jak chcę Państwu podziękować za chwilę. Miło mi też widzieć moich kolegów i koleżanki, wszystkich pracowników szkoły. Jesteśmy wszyscy. Wszyscy są zdrowi. Wszyscy, jak patrzę, są nastawieni na dobrą pracę. Pozwólcie, że wykorzystam ściągawki troszkę, ponieważ trochę musi być też na poważnie. Spotykamy się na rozpoczęciu nowego roku szkolnego. Wakacje dobiegły końca, czas więc wrócić do pracy i nauki. Pamiętajmy jednak, że i jedno, i drugie może być źródłem satysfakcji i radości. To dlatego mam nadzieję, że choć przed nami wiele wyzwań, uda nam się przeżyć wiele wspólnych, dobrych chwil. Szkoła to nie tylko miejsce przekazywania wiedzy, umiejętności i nauki, ale również zdobywania wielu cennych doświadczeń. Wszyscy uczymy się tu współpracować, rozwiązywać problemy, wspierać się nawzajem i szanować. Powtarzam jeszcze raz, szanować. Szacunek i dbanie o własne dobro w bieżącym roku szkolnym będzie dla nas priorytetem. A ponieważ to ogromnie, ogromnie ważny element ludzkiego życia, wspólnie musimy zadbać, by szkoła była miejscem bezpiecznym, życzliwym i otwartym. Tylko w takich warunkach rozwój powierzonych nam Nauczycielom dzieci może przebiegać prawidłowo, a nauka będzie przychodzić im z łatwością. Stworzenie tak dobrej atmosfery będzie możliwe tylko wtedy, gdy razem uczniowie, nauczyciele i rodzice będziemy się o to starać. Drodzy nauczyciele, życzę Wam radości z wykonywanej pracy i wielu sukcesów. Pamiętajcie, że nie wszystkie z nich da się zmierzyć ocenami uczniów. Bądźcie dla uczniów autorytetem, źródłem wiedzy i wsparciem. Drodzy rodzice, pamiętajcie, że mamy wspólny cel. Jak najlepszą przyszłość waszych dzieci. Nie zapominajcie też, że my, nauczyciele, jesteśmy tu dla nich. Że zawsze jesteśmy gotowi was wspierać w wychowaniu waszych pociech i rozwiązywaniu ich problemów. Kochani uczniowie, szczególnie uczniowie klas pierwszych, życzę wam szczególnych dni. Bądźcie radośni, dbajcie o siebie nawzajem, dzielcie się problemami i radościami z dorosłymi. Nadchodzący rok szkolny to nowe obowiązki. Jestem przekonany, że dacie radę. I wasze marzenia o fajnej szkole my dorośli i starsi uczniowie spełnimy. Wszystkim uczniom życzę, aby ten rok szkolny pozwolił rozwijać wasze zdolności i budował waszą pewność siebie. Pamiętajcie, że oceny nie są najważniejsze. Najważniejsze jest to, abyście w tych murach poznali samych siebie, odkryli własne talenty i mocne strony, aby nauka sprawiała wam przyjemność. Mam nadzieję, że będziecie tu przychodzić z ochotą i radością i że wyniesiecie stąd wiele dobrych wspomnień. Z całego serca życzę wam powodzenia. Uczniom klas ósmych spokoju i optymizmu przed nadchodzącymi egzaminami. Ten rok będzie sprawdzianem dla was. Wspólnie odpowiemy sobie na pytanie, co po 8 latach wynosicie ze szkoły. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni. W imieniu całej społeczności szkolnej serdecznie dziękuję za dobre decyzje dotyczące poprawy warunków nauczania. Zakończona inwestycja, o której Pan Burmistrz się wspominał, którą możemy pochwalić się dziś, może jutro, bo dziś to za wcześnie, pójdziemy tam jeszcze, jest świadectwem tego, że warunki pracy uczniów i pracowników szkoły są dla Państwa bardzo ważne. Dziękuję również wszystkim pracownikom szkoły, którzy zaangażowali się w prace porządkowe, które pozwoliły otworzyć szkołę w obydwu budynkach.
Wszystkiego dobrego na nadchodzący rok szkolny. Dbajmy o siebie, mówmy o tym, co nas boli i mówmy o tym, co nas cieszy. Życzę tego wszystkim i rodzicom, ale szczególnie oczywiście uczniom i nauczycielom. Dziękuję.